Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. To już jest mój drugi vlog. E, witam Was z Wrocławia, ponieważ przeprowadziłam się wreszcie do tego miasta ze Szczecina. E, jak widzicie, za mną mm, jest trochę nieporządek, ale to z tego względu, że wprowadziłam się właśnie dzisiaj i będziemy sobie ogarniać ten malutki pokoik. Ten pokoik jest przejściowy, ponieważ szukamy sobie czegoś z Kubą. Mam nadzieję, że to już niedługo się uda i wreszcie stworzymy sobie jakieś swoje fajne miejsce i będę mogła kupować śliczne naczynia, kubki, jakieś ozdoby. Ale tutaj też sobie zrobimy taki cozy place. Ehm, i jak wszystko ogarnę, to myślę, że pojedziemy sobie na takie jesienne zakupy i na pewno dokupię coś, żeby czuć się fajnie. Tak się prezentuje na chwilę obecną mój pokój. Tak, wiem, dawno nie widzieliście takiej graciarni, ale będziemy sobie go układać, ok? Mamy tutaj fajną szafkę, e, mamy szafę na ubrania, biureczko, szafeczki i różowe łóżko, więc na pewno coś ogarniemy. Dobra, udało się, posprzątałam. Tutaj miałam różową kanapę, ale uznałam, że ona będzie ciągle rozłożona. Tutaj mam kosmetyki, oczywiście mojego Buddę z Wietnamu i Palo Santo. Yy, nie mam zapalniczki, zapomniałam kupić, ale jak kupię, to na pewno odpalę sobie kadzidło i Palo Santo, żeby, wiecie, oczyścić atmosferę. Tutaj mam szafeczkę z takimi różnymi pierdółkami, no i szafa. Wracam do Was po dwóch godzinach. Dwie godziny mi zajęły, żeby ogarnąć ten pokój, ale jestem zadowolona, bo jest tak po mojemu. Naprawdę teraz zaczyna się u mnie inne życie. Jestem w miejscu, w którym chciałabym być, jeżeli chodzi o miasto. Mm. I zaczynam robić rzeczy, e, które zawsze chciałam robić. Em, no dobra, może nie zawsze, bo miałam taki okres w swoim życiu, że mega się zastanawiałam, jaką drogą dalej pójść, co będzie dla mnie dobre. Mm, próbowałam wielu rzeczy. Mam w sumie dwadzieścia pięć lat e, i zaczynam studia z fizjoterapii dopiero.
Ale z drugiej strony mam też wykształcenie wyższe, bo jestem już po diagnostyce sportowej. E, no i w sumie nie wiem, czy mam się czym przejmować, że w takim wieku zaczynam studia. Uważam, że to jest normalne. E, i uważam, że bardzo ciężko jest podjąć decyzję w wieku osiemnastu lat, co chcemy robić. I musimy podejmować taką decyzję, e, która często już jest do końca życia, więc kurczę, jak mamy ogarnąć swoje myśli, nasze pasje, nie znając jeszcze wielu rzeczy. Ja bardzo dużo podróżowałam, byłam na Erasmusie, poznałam super ludzi, e, byłam w programie telewizyjnym, więc próbowałam naprawdę wielu rzeczy i dopiero teraz, w tym wieku, mniej więcej wiem, co chcę robić, w którą stronę chcę iść, e, w którym miejscu na świecie bym chciała być, bo Wrocław to nie jest moje docelowe miejsce. Mam takie swoje wymarzone z Kubą, myślę, że możecie się domyślać, ale uważam, że to, co robię w tym momencie, przybliży mnie do tego, o czym marzę. Więc czego się nauczyłam przez ostatni czas, to jest to, żeby jak podejmiemy już jakąś decyzję, być jej pewnym. Być pewnym tej decyzji do końca i po prostu iść w to, co nie? Jakby ludzie sukcesu e, nigdy w siebie nie wątpili i jeżeli już coś postanowicie, poczujecie, że to jest to, nieważne co by ktoś wam powiedział, e, idźcie w to, serio. Więc słuchajmy siebie i najważniejsze, żeby nigdy w siebie nie wątpić. I powiem wam szczerze, że zawsze będą e, trudne chwile, bo takie jest życie, żeby były dobre chwile, muszą być też te trudne. E, mimo że czuję się super, że jestem w tym miejscu, w którym jestem i, i zaczynam się rozwijać. Też teraz nie jest mega łatwo, mm, bo bardzo chciałam zamieszkać z Kubą e, i wiem, że to już za chwilkę będzie. I, i, i wiem, że będę po prostu mieszkała z osobą, z którą chcę mieszkać. Chciałabym mieć takie swoje wreszcie comfy miejsce, gdzie będę mogła sprzątać kiedy chcę, robić co chcę, nagrywać kiedy chcę, tańczyć, ćwiczyć um, i żeby ono było w tym miejscu, w którym chcę. Wiem, że to brzmi mega basicowo, ale jedną rzecz, którą bym sobie powiedziała, będąc młodsza, to to, żeby nie wątpić w siebie i w swoje decyzje. Tylko właśnie w swoje decyzje. <laughs> Kolacja na szybko. Oglądałam teraz serial i muszę wam coś pokazać. Przed chwilą wam mówiłam o niewierzeniu w siebie.
Sometimes you gotta look at life and say, what?
It's my birthday, I'm cute, and I never thought I'd make it through. I've had four auditions in five months. I have crumbled and chickened out going into the room every single time. But when you look in that mirror, and every day you're buff, what can you say?
I teraz proszę mi powiedzieć, że wszystko na świecie dzieje się przypadkowo. Robimy sobie teraz moją typową wieczorną pielęgnację. Ja już umyłam sobie buzię olejkiem do demakijażu z Mia. Ten olejek jest spoko, e, fajnie wszystko domywa, ale jeżeli ktoś nie lubi takiego efektu e, pozostawionego oleju na twarzy, no to mm-mm. Aktualnie mam piankę z A A i nie jestem z niej zadowolona. Już mi się kończy. Ja już sobie zamówiłam moją ulubioną emulsję z CeraVe. Ta pianka, ona jest perfumowana, jak wejdzie mi trochę w oczy, to mnie od razu szczypie, więc no średnio się po niej czuję, aczkolwiek mam wrażenie, że ona spoko domywa, więc musicie sobie przetestować. Ja po prostu nie lubię takich perfumowanych rzeczy, mnie to wszystko szczypie i ła. Tonizujemy sobie buzię. Też mam tonik z A A. Mm, szczerze nie mam jakiegoś mega zdania y, o tym toniku. Jest spoko, jest git. Na pewno zużyję go do końca. Czy kupię go drugi raz? Chyba nie. Następnym krokiem będzie serum. E, mam serum z Tołpy. E, ja myślę, że na noc spoko używać e, kwasu hialu... Kwasu hialu... Hialuron, hialuronowy. Hialuronowy. Z racji tego, że miałam laminację, to moje brewki muszą być nawilżone. Teraz mam taki olejek z Yope. On jest do ust, ale w sumie stosuję sobie go też na brewki. Na sam koniec to jest mój lifehack. Wcześniej używałam do dziarek, teraz używam jako maska na noc do ust. I szczerze, mega polecam. Na noc mam z Miksy. Dobranoc. Dzień dobry kochani. Witam Was już z rana. Ja właśnie niedawno wstałam, porobiłam parę rzeczy. Typu zjadłam sobie śniadanko, zrobiłam sobie pielęgnację, nawodniłam się, już wypiłam tyle.
Więc mega, bo ostatnio troszeczkę to zaniedbałam. E, zrobiłam filmik do współpracy, poczytałam i teraz idę sobie poćwiczyć. Wiem, że miałam iść biegać, ale jest tak okropna pogoda i pada, że po prostu zrobię sobie mini trening w domu. Mm, po czym sobie chwilę pomedytuję. Zaczęłam czytać e, tą książkę, którą już Wam pokazałam. pięćdziesięciodwutygodniowy plan mm, afirmacji i na każdy tydzień mam inną afirmację, więc myślę, że po treningu em, sobie pomedytuję i powtórzę sobie tą afirmację, którą obecnie mam na ten tydzień. Hejka wszystkim! E, wyszliśmy właśnie na miasto pozwiedzać sobie Wrocław.
Exploring.
Tak, Emi mi pokazuje miasto. Nie udało się wypić e, pumpkin spice latte, nie potrafię tego wymawiać.
Pumpkin.
<laughs> Ale jeszcze mamy całą jesień.
Ale była dobra kawka. Potem pójdziemy na pumpkina.
Tak, była pyszna. Tak, pójdziemy. A teraz idziemy na jesienne zakupy. Ej, ale słodkie to jest pieprzniczka. I solniczka. Cute. Jakby ktoś szukał tych bidonów, co pije, to w Nano Nana są. Jestem ciekawa, czy te kremy mają dobre składy, muszę sprawdzić. Ej, dobra, patrzcie, jakie mam buciki. Szczerze, nigdy nie pomyślałabym, żeby je kupić, ale ostatnio tak mi się spodobały różne stylówki z nimi, że się zastanawiam. Kurde, sama nie wiem. Na pewno bym musiała się inaczej ubrać, ale patrząc na to, że ja chodzę zawsze w butach na platformie, to czuję się nawet spoko. Wiadomo, te białe skiety nie pasują. <laughs> Dzień dobry wszystkim. Jestem już po y, jesiennych zakupach. Y, może nie były one tylko jesienne, bardziej bym powiedziała w sumie przeprowadzkowe zakupy. Y, nie kupiłam jeszcze wszystkiego, co chciałam, ale takie mniej więcej najpotrzebniejsze rzeczy y, i zrobimy sobie teraz haul zakupowy. Nie ma ich jakoś mega dużo, ale ja się jaram, bo mam taką energię, że to pierwsze zakupy i fajnie się czuję.
To od takich rzeczy zacznijmy może domowych. Kupiłam sobie yy, płyn do płukania z Lenora. Uważam, że z Lenora to są najfajniejsze te płyny. On był w Dealzie za osiemnaście złotych. Zastanawiam się, czy to jest dobra cena. Wydaje mi się, że tak. Poprawcie mnie, jeśli się mylę i będę testowała zapachy. <laughs> No i kapsułki. One były za dwie dychy. Yy, nie wiem, czy one będą dobre, czy nie. Mogą nie być dobre, z tego względu, że nie znam tej firmy chyba. Ale to były jedyne, jakie były, więc przetestujemy. Gąbeczki do czyszczenia butów w jesień to must have. Okej, i teraz, jak już jesteśmy przy Dealzie, muszę Wam coś pokazać, jeżeli szukacie halloweenowych kubeczków. Patrzcie na to! Mega się jaram i powiem Wam, że już przez chwilę miałam tak, dobra, w sumie nie będę kupowała halloweenowych ozdób tylko na miesiąc i to jeszcze w mieszkaniu, w którym nie będę, ale one kosztowały pięć złotych. One kosztowały pięć złotych i nawet jeżeli będę z nich piła tylko przez miesiąc, bo potem pewnie będę chciała coś świątecznego. <laughs> Mega polecam. A ten duszek! Jakie to jest słodkie i w ogóle mi się wydaje, że ja nawet nie będę trzymała ich w szafce, tylko sobie położę gdzieś na biurko i będą też służyły jako ozdoba. Okej, kolejna rzecz, którą bardzo mocno chciałam, to jest planer. Ale nie taki planer, że wiecie, zeszyt, ja sobie pozapisuję co, gdzie i jak, tylko taki planer, który będę mogła położyć sobie na biurko i żebym widziała, już Wam pokazuję, żebym po prostu widziała, co faktycznie mam zrobić, co mam zaplanowane. On sobie będzie stał tak. Mamy dni tygodnia, mamy cały tydzień. Ja bardzo potrzebowałam takiego planera. I ostatnią rzeczą na dzisiaj, bo jutro będę jechała na takie zakupy bardziej na uczelnię. Aczkolwiek mam z tyłu głowy coś takiego, że nie chcę już kupować zeszytów. Chciałabym sobie kupić iPada. Uważam, że jest to mega wygodne, bo przyda mi się to i do pracy, i przyda mi się to na uczelnię. Będę miała notatki posegregowane w jednym miejscu. Jeżeli ja mam porozwalane notatki, to ja się nie nauczę. Ja muszę mieć wszystko kolorystycznie <laughs> w jednym miejscu i tak po prostu jest mi łatwiej. Tak samo jako trener Też mega fajną rzeczą jest iPad w pracy, ponieważ rozpisuję sobie trening, mam sobie wszystkie tablet, wszystkie tabelki, wszystkie osoby, które u mnie trenują w jednym miejscu i jeżeli czegoś zapomnę albo cokolwiek będę chciała zapisać, obciążenie, progres lub regres, to wszystko sobie mam przy sobie, wszystko sobie mam przy sobie w iPadzie, więc uważam, że to jest fajne, aczkolwiek jest to inwestycja, więc myślę, że jutro jeszcze go nie kupię. <laughs> Chociaż ej, manifestacja działa tak, że właśnie e, trzeba uwierzyć, że go kupię, więc kupię go, mam go. Nie kupię go, tylko go mam. Kolejną rzeczą jest balsam do ciała. Ja minimum dwa razy dziennie używam balsamu, więc mi mega szybko schodzą. Ostatnio miałam z Ziai. Wydaje mi się, że on był polecany. Już Wam pokazuję. Taki balsam z Ziai. Powiem Wam, to już jest moje drugie opakowanie. Jest mega spoko z niacynamidem, ale strasznie niewydajny. Serio, mi taka buteleczka starczy na dwa tygodnie maksymalnie, a ja nigdy tak szybko nie zużywałam balsamów. Więc uznałam, że przetestuję coś innego. Akurat były na promce w Rossmannie Neutrogena. Zobaczymy. Kolejną rzeczą jest kultowy S P F z Holika. Nigdy go nie miałam. Raz był na przecenie w Rossmannie chyba za cztery dychy. Ja go kupiłam za siedemdziesiąt dziewięć i widziałam na necie go za pięćdziesiąt. Aczkolwiek przesyłka kosztuje teraz piętnaście złotych, więc mam go szybciej i to tak jakbym zapłaciła za przesyłkę. S P F do twarzy, bo nawet jak jest zima, to ja używam S P F, a mi się skończył. Mój ulubiony to jest CeraVe, ale przetestujemy sobie tego o, kultowego. Stay hydrated. Więc to tyle na dzisiaj. E, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. To jest mój drugi vlog i mega się jaram. E, mam nadzieję, że te vlogi będą coraz lepsze. Na przykład powiem Wam, że moim problemem jest, że trochę się wstydzę nagrywać publicznie, jeżeli jestem sama. Yy, ale mam nadzieję, że z dnia na dzień będzie coraz lepiej. Yy, dziękuję Wam, że dotarliście do końca. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka. Yy, jeżeli chcecie śledzić mój kanał, moje losy we Wrocławiu i, i w życiu, to mm, zostawcie subskrypcję. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia.